Skarbówka z Gdańska zlikwidowała groźną mafię przestępczą działającą w barze mlecznym Perełka. Raczej mrocznym niż mlecznym. Otóż obsługa baru musi oddać skarbówce siedemdziesiąt tysięcy złotych dotacji na dania jarskie. Dzięki dotacjom w barze mlecznym można zjeść bardzo tanio. Właściciel baru brał dotację i co robił? Aż przez gardło nie chce przejść opis haniebności tego procederu. On dodawał do ruskich skwarki. Wyobraźcie sobie, skwarki.
Skandal.
Gdyby do ruskich dodawał sierp i młot, wszystko byłoby w porządku. Ale dodawał skwary i gromadził w barze nałogowych skwarkożerców, którym oczywiście mówimy swoje zdecydowane i dobitne nie. Cieszymy się z bezwzględnej walki skarbówki ze skwarkami w barze mlecznym Perełka. Nie można jednak nie zadać pytania, jak to się stało, że mimo licznych kontroli bar, biorąc dotację, nikczemnie maścił pierogi skwarami przez dwadzieścia lat swojej działalności. We włoskiej mafii obowiązuje zmowa milczenia, nazywa się omerta. W barze Perełka również obowiązywała zmowa milczenia, tak zwana omasta. Omasta pękła dzięki ministrowi finansów, panu Rostowskiemu, ojcowi sukcesu Gdańskiego, który postanowił zmniejszyć dotacje do barów mlecznych o dwa miliony i w ten sposób za jednym zamachem zlikwidował mafię skwarkową w Perełce i zapewnił środki na premię dla urzędników z Ministerstwa Finansów, które rocznie wynoszą właśnie akurat te dwa miliony, tyle ile zabiera barom mlecznym. Chwała mu i cześć! Znaczy przede wszystkim cześć.